Jesteśmy na basenie w hotelu Słoneczny Zdrój w Busku Zdrój. Cześć. Do Buska Zdrój przyjechaliśmy na coroczny Międzynarodowy Festiwal Muzyczny imieniem Krystyny Jamroz. Dziękujemy organizatorom za zaproszenie oraz za stworzone warunki podczas naszego pobytu. A ten mini vlog to krótka relacja z naszego pobytu, a dokładnie z tak zwanego czasu wolnego. Jak się paniom podoba?
Super. Genialnie.
A jakoś mało nas, nie? Na tym basenie. Myślałem, że tu będą tłumy już.
Myślałam, że
Parę osób tylko na basenie. Woda cieplutka. Tak to można pracować. Są tu też sauny, sucha i mokra i jacuzzi. To nasza Natalia. Cześć! Jak jest? No. No. Wybieramy się na wycieczkę. Najpierw odwiedzimy Sosnę na Szczudłach, tutaj dosyć znaną i sławną. A później chcemy pojechać jeszcze do rezerwatu zimnej wody. Jesteśmy po przepysznym śniadanku, bardzo obfitym. Dwa rodzaje, słuchajcie, dwa rodzaje jajecznicy, mnóstwo, że tak powiem, elementów zimnej płyty i coś na słodko, pyszna kawa. Bardzo fajne śniadanko. Rowery takie. Teraz są tylko takie rowery, powiedzmy, retro. A nawet mają napisane, że są retro. Retro line. Wow! Muszę wam powiedzieć, że ta sosna wygląda bardzo imponująco. Te korzenie to mają zdrowo ponad dwa metry. Zresztą zobaczcie, ja mam metr siedemdziesiąt siedem, a to się... O! Czyli ponad dwa metry na pewno. Z tego, co wyczytałem też w internecie, to yy, miejsce to jest już miejscem pamięci. Zginęło tu, zostało tu rozstrzelanych ponad dwustu polskich żołnierzy podczas drugiej wojny światowej. Ale nie ma żadnej tabliczki tutaj upamiętniającej to, to wydarzenie.
No wygląda świetnie. Busko Zdrój, Wełecz, Kameduły. I słuchajcie, taka super wybudowana altanka. Aż się chce tutaj posiedzieć, nie? Nie, to jedziemy tam i potem w prawo. Kierunek Busko Zdrój, Las Winiarski. Słuchajcie, jest kolejny taki punkt biwakowy, czy przystankowy, postojowy, zwał jak zwał. Ale fajnie, że takie wiaty budują. Po drodze napotykam na takie koleżanki. Cześć. Czy to może parka jest? Ten to chyba on. Taki przystojniak, to będzie on. A to chyba jego partnerka. No i trafiliśmy tutaj przy okazji do Muzeum Lotnictwa trzysta metrów, to grzech nie wejść i zobaczyć. O, chyba jakiś myśliwiec. mig piętnaście, pierwszy lim został wyprodukowany w mieleckich zakładach siedemnastego września pięćdziesiątego czwartego roku. No jesteśmy już przy tym muzeum, nawet takie fajne wycieczkowe busiki. Ale nie wiem, gdzie, gdzie tu się wchodzi do tego muzeum. Dziwna rzecz, może tutaj? Chyba tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Echo. To jest czynne?
No mogę panu otworzyć.
Bardzo fajna, sympatyczna pani, która mówi, że nam otworzy te muzeum.
Się stanie, nikt nie umie naprawić.
Aha. I
Chińskie. O Jezus.
coś nam pani powie o tym muzeum, kiedy powstało?
Wie pan co, to jest małe zbieractwo mojego, ży- mojego męża całego, całego życia. To ubranka tam techniczne, zaraz tam drobiazgi pan zobaczy to.
Aha.
Problem dla mnie życiowy był.
Tak?
O proszę pana, jakie wojny szły, że my jesteśmy razem, to jest cud. To jest cud.
<laughs>
Ja jestem niewymagająca kobitka i to tak. A, To są nałogi, to są to samo, co mieć alkoholika, co mieć hazardzistę i wszelakiego nałogi.
<laughs> Chyba pani trochę przesadza, ale to są takie fajne nałogi. To jest taki fajny.
Myli się pan. Ludzie, co mają duże te zbiory, nie? Takie, że wie pan, samochody, czołgi z tamtego okresu. Mój mąż to jest taki, że żeby nie iść do wojska, ja mówię, no nie rozumiem tego, a dzisiaj się przebiro dziadek. Ja mówię, miał y, dziewiętnaście lat, to w ogóle od podstawówki, bo się znamy tak, bo jesteśmy stąd. My mamy po sześćdziesiąt sześć lat. Do Kielc pięćdziesiąt kilometrów na, na północ to się jedzie w stronę Warszawy. W tamtą stronę Kraków, na góry, nie? Południe. pięćdziesiąt kilometrów, no to dwanaście lat, sześćdziesiąt sześć, no to wiadomo, ponad pięćdziesiąt lat temu, to do Kielc jeździły tylko dwa autobusy, nie? Tam i z powrotem. A za cały dzień jakieś osobowe auto przejechało albo nie. Ten chłopak, a poza tym my jesteśmy popularnie wychowani bez pieniędzy. Jak se uciłał na taki modelik, wziął se uciłać, to nie miał na autobus. On w ogóle tutaj sobie sam to, to ubiera, sam sobie pilnuje, bo wie, że jestem przeciwna i nawet nie skieruje się do mnie. Mamy tu zaprzyjaźnionych takich emerytowanych pilotów, od czasu do czasu tutaj podjeżdżają to na rowerze, to samochodem, tak pogadać. I tak do niego inaczej gadają, ze mną trochę inaczej i mówią, jakby siedział w tym, tej robocie, to prawdopodobnie by się tym nie interesował albo się nie zajmował. Bo od środka to wszystko trochę inaczej wygląda. Na przykład mamy takiego pilota, który yy, starszy od nas, mam sześćdziesiąt sześć, no to on przegonił tam siedemdziesiątkę. W każdym bądź razie yy, mówi, u mnie jak, jak się orze... był pilotem, dokąd mu się dzieci nie ożeniły. E, urodziły, przepraszam. Jak się ożenił, urodziły mu się dzieci i po prostu w tym momencie ginęli jego koledzy.
I koniec, skończyło się.
I mówi, on w ruletkę, i o tym się nie mówi, i w ruletkę nie będzie grał.
Aha. I zbliżamy się już do rezerwatu. Do rezerwatu zimnej wody. I zobaczcie, jakie tu piękne już widoczki. Ponoć z tego miejsca, jak jest dobra widoczność, widać świetnie Góry Świętokrzyskie. Zimne Wody to rezerwat przyrody zaledwie dwa kilometry od Buska Zdrój. Tworzą go wzgórza pokryte głównie trawami, choć wśród nich możemy spotkać ciekawe gatunki jak mikołajek płaskolistny czy miłek wiosenny.
Rezerwat poprzecinany jest licznymi dróżkami, które prowadzą wokół gipsów ze zjawiskami krasowymi. Ze skałek bardzo często tryskają małe źródełka. Tak też powstała nazwa tego miejsca. Uznane jest ono za pomnik przyrody i stanowi atrakcję dla gości i kuracjuszy odwiedzających Busko Zdrój. Dla zwiedzających umieszczone są tablice z nazwami występujących tu zwierząt i roślin. A na jednym z pagórków ustawiona jest wieża widokowa, dzięki której można podziwiać panoramę okolicy. Po zwiedzeniu można natomiast odpocząć w drewnianych altanach. Tak dyszę, bo przed chwilą wszedłem tutaj na taką wieżę widokową, a widoczek powiedzmy taki sobie. <laughs> Nie widać stąd Gór Świętokrzyskich, natomiast widać chyba Busko Zdrój. No, podjechałem tutaj, bo te platformy to pamiętam ze zdjęć. Tutaj. I tam są jeszcze jakieś tablice, to przynajmniej poczytamy, co tu ewentualnie można jest. No bo tu szału tutaj nie ma, dupy nie urywa, że tak powiem. Chociaż jest o tyle fajnie, że tu jest taki święty spokój. Nie ma tutaj żywej duszy. Słychać tylko ptaki. No człowiek dopiero potem zauważa rzeczy, których wcześniej nie widzi. I przed chwilą wspinałem się jak głupi po tym stromym zboczu. A tu są takie schodki zrobione, do tego sznurek, który, którego się możemy przytrzymać. Czyli po prostu rewelacja. I teraz takim zielonym szlakiem po trawach chodziliśmy na takie wzgórze. Zobaczcie, jak tu ładnie. Dach świata zimnych wód. Ale oczywiście jest mało czasu, a my się musimy dostać do tej drogi tutaj. Jest tu coś takiego magicznego w tym miejscu. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ta alejka tutaj, ta ścieżka rowerowa, na którą zaraz wjedziemy. Po naszej wycieczce pojechaliśmy do Buska Zdrój na próbę, a po niej znów mieliśmy chwilę na zwiedzanie tego fantastycznego miasteczka. Przy kawce w parku jednej z licznych tutaj kawiarenek spotkaliśmy rudą buskowiankę. Nie będę mówił, że koncert wypadł wyśmienicie, a festiwal w Busku jest jak zawsze przedsionkiem zbliżających się wakacji. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych już typowo wakacyjnych vlogów. Cześć!